Nie wiem, czy można powiedzieć, że fatalny start, ale no, na słabszą tą dyspozycję w rundzie rewanżowej no, miało kilka czynników na to wpływ. Sporo zawodników podchodziło, kilku nowych zasiliło. Wiadomo, że na to, żeby zbudować dobrą drużynę, potrzeba trochę czasu. No i to się okazało i potwierdziło, że z każdym kolejnym meczem zaczęliśmy grać coraz lepiej. No i ostatnie wyniki, można powiedzieć, druga część rundy rewanżowej jest już bardzo dobra w naszym wykonaniu i tych punktów zdobywamy bardzo dużo. Wiadomo, że po rundzie jesiennej sytuacja w tabeli tak wyglądała, że dużo drużyn z czołówki miało bardzo małe różnice punktowe między sobą, także wiadomo, że tam jeden czy dwa mecze decydowało o tym, że drużyna na przykład z pierwszego miejsca ląduje w środku tabeli, także no, tak to się przedstawia. No i tyle.
Nasze początki to było sparingi, jak tu przychodziłem rok temu, to sparingi czy pierwsze mecze na pewno napawały optymizmem i tak naprawdę trochę graliśmy o utrzymanie. Później tam się jakoś to wszystko w miarę poukładało, zaczęliśmy wygrywać i myślę, że nie dosyć. Myślę, że ta sytuacja, w której teraz jesteśmy, czyli tam piąte miejsce, to jest i tak dobrze, bo liga naprawdę jest bardzo wyrównana i bardzo mocna.
Znaczy z tego, co pamiętam z poprzednich sezonów, tendencja zawsze tutaj w Kutnie była taka, że wyniki dopiero pojawiały się koło piątej, szóstej kolejki, z tego względu, że zawsze przygotowanie było dość mocne i drużyna dochodziła do siebie po jakimś tam czasie. Przede wszystkim trzeba się cieszyć z tego, że końcówkę dość mocno punktowaliśmy. Złapaliśmy fajną serię 6-7 meczy zwycięskich praktycznie. No i wydaje mi się, że to jest takie, że tak powiem, motywujące i budujące na przyszłość. Co do tego jeszcze, jak będzie przyszłość wyglądała, wiadomo, otoczka jest taka zbudowana, że jak będzie, tak będzie, dowiemy się za jakieś 2-3 tygodnie. Ale nie ma co narzekać, zespół został przemeblowany, odmłodzony. Wydaje mi się, że nie było źle, aczkolwiek zawsze można było parę punktów więcej zdobyć.
Znaczy no myślę, że już my nie gramy tak naprawdę o nic i ciśnienia żadnego nie ma. Tak jak nie ma już od gdzieś chyba 3 meczy, także myślę, że powinniśmy to wygrać i czas pokaże.
No zobaczymy, w sobotę się okaże. Na pewno jesteśmy na tej fali takiej zwyżkowej. Zastanawiam się jeszcze odnośnie składu, bo wiadomo, że jest to ostatni mecz. Możliwe, że dam trochę więcej czasu dla zawodników, którzy grali w tym sezonie trochę mniej, ale no zobaczymy o tym, tą decyzję podejmę w sobotę i skład wyjściowy powiem na odprawie przedmeczowej.
Oby tak, no zobaczymy, jaki będzie skład personalny, czy trener da pograć młodszym zawodnikom, którzy mniej grali, czy będziemy grali składem, że tak powiem, bardziej doświadczonym. Czas pokaże, ale nawet młodzi zawodnicy, którzy wyjdą na boisko grać, myślę, że pokażą się z jak najlepszej strony i sięgną po 3 punkty.
Znaczy no zobaczymy, dzisiaj na trening wyszedłem właśnie i sprawdzę, jak tam moja noga. No i wszystko się okaże po treningu.
No okaże się w sobotę tak naprawdę. No, dzisiaj mamy ostatni trening przed meczem, natomiast mecz jest w niedzielę, czyli jeszcze 3 dni. Także no, będę z nim rozmawiał i będziemy podejmować decyzję.